Robić sobie print screeny, wydrukować, dać na ścianie w garderobie. Ja mogę być twą inspiracją. Proszę. Szolik. Powie mi ktoś, o co chodzi? Sweter w paski, a włosy w fale, to to już do siebie nie pasuje? Czy ja wiem? Nie, chyba trochę za dużo. I sto dziesięć stylizacji z nich. Kumacie już, dlaczego mówię powodziowe albo bagienne. To nagle to zaczęło pasować. Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na jakże cukierkowy odcinek, czyli wiosenne stylizacje w mega pastelowych kolorach sinsay. I tutaj do Was pytanie, jakie kolory najczęściej wybieracie w swoich stylizacjach i w jakich czujecie się najlepiej? Pastelowe, raczej czarno-białe i beżowe, czy idziecie w totalnie intensywne kolory? A może macie totalny miszmasz? Radzicie sobie z tym i łączycie jak Wam dusza nakazuje danego dnia. Koniecznie napiszcie w komentarzu intro i zaczynamy. Słuchajcie, mam tutaj coś takiego przygotowanego. Tutaj też mam jeansy. Będziemy sobie to dzisiaj mierzyć. Mamy tutaj baby blue spódnicę, również jasno-niebieskie spodnie, biały taki sweterek lejący, on jest z takiego materiału, ja to zawsze mówię makaronowego. Bardzo lubię ten materiał, on jest mega wdzięczny i super się nosi. Kolejna to ramoneska, którą już Wam pokazywałam wcześniej i to jest w ogóle, możecie mieć dwie ramoneski w cenie jednej, bo ona kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ja Wam ją pokazywałam na Instagramie. Jeszcze jak widzicie nie zdjęłam z niej metki, natomiast jest po prostu hitowa. Mam również w kolorze czarnym, ale ta różowa jest tak urocza, że to jest nieprawdopodobne. Kolejne to taki żakiet, w ogóle pięknie skrojony, taki różowy sweterek. On ma super rękaw, taki trochę dłuższy, nie jest to zupełnie krótki rękawek. Jeżeli macie kompleks z ramionami i z rękami, to on właśnie zakrywa gdzieś dotąd, więc to jest super dla mnie. Oczywiście sweterek w paski. Poprzednio kupiłam w rozmiarze M, ale przyszedł mi z defektem, więc go wymieniałam i kupiłam sobie drugi. I tutaj mam absolutny hit, także tutaj już Wam pokazuję wszystko. Aha, jeszcze dżinsiory. I to są takie dżinsy powodziowe albo bagienne, ale dlaczego to Wam zaraz pokażę. Wydarzyło na moich włosach, to ja nie wiem. Zobaczcie, jakie mam loki. Rozpuściłam tego koka, co miałam chwilę temu i patrzcie na to. No to tak nie w temacie, ale musiałam się pochwalić. W tym odcinku zależy mi, aby zrobić takie pełne, kompletne stylizacje w kolorach pastelowych. Także wszystko, co tutaj znajdziecie i będzie ubrane na mnie, jest właśnie z sinsay. Więc stwierdziłam, że to będzie fajna opcja, nie takie mierzenie i testowanie, tylko kupienie konkretnego zestawu, gdzie będziecie ubrane od stóp do głów. I z tych em, rzeczy, które widzicie za mną, chcę stworzyć różne, rozmaite zestawy. Jeszcze przyniosę sobie pasek, który również jest z sinsay, żeby to wszystko okalać dodatkami. I tutaj przygotowałam sobie buty, żeby był wiek syty i owca cała, żeby niektórzy po prostu byli zadowoleni, że w końcu nagrywam odcinek w butach, więc tak, <laughs> dzisiaj, dzisiaj będzie w butach. I mam tutaj baleriny, już wam mówię skąd są, te są z Half Price, więc raczej ciężko będzie je dostać. Buty są z Zary, ja wam je linkowałam, dodawałam w rolkach, więc też wszystko macie. Kolejna to torebka z naszego sklepu, czyli ukochana Mimi, to jest najpiękniejsza torebka na świecie. Kupiło ją od nas masę osób i wszystkie jesteście zachwycone, jak ta torebka jest wykonana. Także no, mówi sama za siebie. I mam tutaj pasek również z sinsay. Wszystko jak widzicie jest w podobnej kolorystyce. Zaczynamy. Ubrania mogą być nieodprasowane, za co bardzo przepraszam, ale miałam wypadek z żelazkiem i chcę ten odcinek nagrać, zanim wyjdą mi ogromne plęskierze i jeszcze mi spadło pudełko i przeharatało mi po całym tym podrażnieniu. Także mega się sparzyłam dzisiaj. Au, po prostu boli, ale dobra, e, pomińmy to. Pierwsze, pierwsze co założymy, to zaczniemy od tych spodni. I to są spodnie, słuchajcie, które mają być takie, takie cygaretki z kantem, eleganckie, ale co ciekawe, to one nie mają tutaj miejsca na pasek. Natomiast z tyłu, zobaczcie, mają wszytą gumę, więc się dopasowywują, więc jakby e, też gdy kupicie je trochę mniejsze, to ta guma właśnie będzie z wami pracowała, przez co są mega wygodne. Tył, przód, natomiast y, materiał jest bardzo przyjemny. Spodnie wyglądają w ten sposób. Możecie zobaczyć tył, przód. Staram się to jak najlepiej wam pokazać. Tak na dobrą sprawę nawet z tą bluzką nie wygląda to najgorzej. Natomiast chcemy zrobić pastelowe słodziaki, które są <laughs> stricte z sinsay, więc już przebieram bluzkę i wam pokażę. Pierwsza stylizacja wygląda w ten sposób. Ja ten sweterek włożyłam sobie pod stanik. O, zobaczcie, to jak tutaj widzicie. Przez to on jest po prostu krótszy i fajnie, e, fajnie wygląda. Do tego torebka i te buty, które pokazywałam wam wcześniej. Także tak prezentuje się cała stylizacja i uważam, że to jest gotowy look. Zarówno wygodnie, jak i elegancko. Także jeżeli szukacie połączenia tych dwóch aspektów, to jak najbardziej tym zestawem możecie to zrobić. Ja się czuję, jakbym miała się po konferencji na plaży poprzechadzać i pasuje mi to, pasuje mi to. Chciałabym mieć konferencję niedaleko plaży, więc będę sobie przechadzać się w myślach. Tak, pokażę wam jeszcze, jak długi jest ten sweterek. On jest taki, ale tak to już nie wygląda. A wsadzenie tutaj, no też by od biedy mogło być, ale to tak bardziej niechlujnie wygląda, a pod stanikiem tak jak miałoby być. Wygląda, jakby ten sweterek był w ten sposób szyty. Mam tak dość ciemno, bo jeszcze słońce jest po drugiej stronie i te kolory są takie dość chłodne. Natomiast idealnie odzwierciedlają to, jaki kolor mają te rzeczy. Dobrze, i teraz lecimy z kolejną stylóweczką.
Do tych spodni możecie kupić identyczną marynarkę, natomiast ja kupiłam różową. I tak to wygląda. <laughs> Wydaje mi się, że całkiem ciekawie. Pod spodem mam po prostu ten sweter, tylko narzuciłam tą marynarkę. Zobaczcie, jaka ta, jak ta marynarka wygląda. Ja się zastanawiałam nad tym kolorem, ale zarówno te spodnie, jak i ta marynarka, te pastelowe kolory jakoś idealnie wpasowują się w moją propozycję samej z siebie wyglądu na tą wiosnę. Wyglądam jak landrynka, jak cukiereczek, pastelowy cukiereczek po prostu. Jest to takie słodkie, że to jest po prostu abstrakcja. Ja mogłabym reklamować wszystkie kosmetyki na komi, nie? Idealnie bym się wpasowała w ich kanapę. Ona jest jeszcze tutaj nierozcięta, ja wiem, że to trzeba rozciąć spokojnie, natomiast wygląda to fajnie. Ja Wam to pokażę też z płaszczem, również z sinsay z trenczem. Następna, czyli ten sweterek, który ma taki skład, więc jest sztos, dalej jest ten cukierek, tylko no po prostu ja bym mogła być reklamą fabryki czekolady Willy Wonki. Popatrzcie się, jak to pięknie wygląda. Niesamowicie, ten sweter jest prześliczny, strasznie mi się podoba. W ogóle mam taki biust jakby większy. I do tego mamy zwykłe baleriny, torebka i można lecieć na miacho. Spróbuję sobie dołożyć do tego, ale to już chyba za dużo kolorów. Chociaż czy ja wiem, czy ja wiem. Nie, chyba trochę za dużo. Za dużo? To może nie do tego. Dobra, to, to olewka. Natomiast sam sweter tutaj ma, zobaczcie, takie coś. On jest taki naciągliwo, rozciągliwy i ja z tego rodzaju swetrów mam też biały i one się super sprawdzają, jeżeli nie macie co na siebie włożyć, nie? E, ja często tak mam, niby szafa pełna ubrań, ja nie mam się za, ja, ja nie mam się do czego, w co się ubrać. Nie wiem, dlaczego to tak jest. Ja kupuję, na wieszakach jest przepięknie, wszystko mi pasuje, przychodzi do szafy i nagle to ubranie przestaje mieć jakikolwiek sens. Ja nie wiem, co się dzieje, no nie? Ja potem patrzę na tą bluzkę, która w sklepie wyglądała zajebiście do wszystkiego, w szafie nie pasuje mi do niczego. O co chodzi? Powie mi ktoś, o co chodzi? Dlaczego to się tak dzieje? Bo ja nie jestem w stanie tego sobie uzmysłowić i, i ogarnąć na żywo.
I najlepsze jest to, że nawet jakbym kupiła wszystkie te ubrania, z którymi mierzyłam w sklepie tą bluzkę i wsadziłam je do szafy, to magicznym sposobem przestałyby w ogóle do siebie pasować wzajemnie, więc teraz mierzę w domu. <laughs> Przynajmniej wiem, że to już jest na tym gruncie, na którym powinno stracić znaczenie i nie traci wtedy tak szybko.
Dobrze, to, to kolejna stylizacja i lecimy następną. Paski, nosisz je na sobie. Paski, nie pofalują, choćbyś chciał. Paski. Ty, czy jeżeli mam sweter w paski, a włosy w fale, to to już do siebie nie pasuje?
Samoopalacz mi zszedł, ubolewam nad tym bardzo. Muszę się zaś dzisiaj nasmarować. Ale tydzień się trzymał, więc dobrze. Jak nie jestem posmarowana samoopalaczem, to mam wrażenie, że wyglądam jak po prostu Big Milk. Jak Big Milk. Załóżmy teraz malinową polewę na tego Big Milka. Dalej te same spodnie, dalej te same buty, inna bluzka z Sinsay. I to jest sztos bluzka. Zamówiłam sobie jeszcze rozmiar mniejszy, gdybym schudła, aby je mi wycofali, to będę już miała. I do tego ta koszula z Sinsay i ona, no to jest taki, znowu na plażę. <laughs> Chociaż zawsze mówiło się, że na plażę, jak nie masz gdzie tego ubrać, to na plażę. Ale do, na miasto, na zakupy, po dziecko do przedszkola, kumacie, ja wam wizualizuję, gdzie się można tak ubrać. Na spacer, w piękny, dżdżysty poranek niedzielno-miejski. Dobrze obrazuję? Kumacie, kumacie to? Tak, albo popołudnie, takie nieco chłodniejsze, może do jakiejś restauracji, ale nie takiej zamkniętej i, i jakiejś wykwintnej. Nie, nie, nie. Restauracji na świeżym powietrzu, gdzieś niedaleko park, lody. Można się ubrać pod sytuację? No można. I trzeba mieć torebkę, która pasuje do każdej sytuacji. O, a słuchajcie, teraz nawet możecie mieć spodnie od piżamy i brać udział w wideokonferencji. Jest wygodnie, jest pięknie. Teraz spróbujmy sobie to. I od razu się robi bardziej sportowo. Do tego Adidasy. O, tak wygląda, tak mi się nawet bardziej podoba, słuchajcie. Teraz ma większy, więcej kształtu. O, to ja się przesunę. Widzicie różnicę? Ja z kształtem, ja bardziej luźno. Nie powiem, że bez kształtu, bo to sama sobie pojadę, nie? E, bo, bo czasami lepiej tak się ubrać, a czasami lepiej tak.
No właśnie.
No dobra, nie powiem nic, no tak mi się podoba, nie? Tak, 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 tak mi się podoba bardziej. Słuchajcie, tu się wyświetla numer stylizacji, którą wam pokazuję cały czas z tych y, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć rzeczy. I to jest, nie wiem już, która stylizacja. Natomiast teraz z tą kurtką wygląda to tak i teraz wygląda fajnie, bez tych pasków po prostu jest lepiej. Dalej ten sam spód. Słuchajcie, to jest kurtka, teraz żakiet. Słuchajcie, żeby tak żakiet ze swetrem nie łączyć, jeżeli ktoś nie lubi, to może sobie po prostu zarzucić na to żakiet i ta bluzka daje, popatrzcie, jaki ładny spód. Sorry, ja to będę chwaliła dzisiaj, bo ja to tak przemyślałam, że ja uważam, że jestem guru mody tutaj. Guru mody. dziesięć rzeczy kupujecie. E, wyszło mnie to chyba cztery stówki w sumie, tak mi się wydaje. A stylizacji to ja wam naczepię tutaj, wiecie, że macie gotowe, nie? Porobić sobie print screeny, wydrukować, dać na ścianie w garderobie. Ja mogę być twą inspiracją. Proszę, nie ma za co. I zobaczcie, mamy kolejną opcję i równie, równie ładną. Podoba mi się? Chociaż teraz, kurde, wyglądam jak Captain of the Jack. Jack Sparrow. Nie wiem, jakoś się poczułam jak kapitan statku. Falujące morze, mrugające gwiazdki, falujące morze.
Zdecydowanie wolę otwarte, rozpięte żakiety i kurtki. A miałam wam przynieść jeszcze ten płaszcz. Dobra, czekajcie, przepraszam. Wyobraźcie sobie, że dalej go nie wyprasowałam od poprzedniego odcinka. Dlaczego? Dlatego, dlatego! Come on, nie? Jak to was za- nie zainspiruje, to już nic. Ja się wyrobiłam z tymi stylizacjami. Ej, naprawdę. Mówię wam, moja facjata na twarzy i zróbcie sobie jak te plakaty, co się nad pralką daje, co jest jak, nie wiem, suszyć, co oznaczają te znaczki na metkach, nie? czterdzieści stopni, tam jakieś kółko przekreślone, a trójkąt wyfalowany, czy coś tam. To mnie sobie może na, w garderobie ten. Ja może na koniec dam taki cały, całe zestawienie tego, nie? Ale założymy sweter. Ja uważam, że to... Ja, ja stworzyłam taką szafę kapsułową dla pasteli. Jeżeli ktoś jest takim cukiereczkiem, to ja już mogę tutaj was ostro inspirować. Tak uważam. A, moja, mój palec, Jesus Maria boli. O, zaś dyrdolce, nie? Jeszcze nie zdążyłam yy, obciąć. Słuchajcie, wczoraj mi paczka przyszła, więc wygląda elegancko. No elegancko, no elegancko. Jeszcze raz sobie kliknę. Klikaj ze mną. Uuu, je, elegancko. To już czas na dżinsy. Pokażę wam teraz, dlaczego bagienne. Słuchajcie, one mają rozkloszowany kształt, ale ja zawsze uważałam, że te e, rozkloszowane, dzwonowaty kształt. Ja zawsze uważałam, że te dzwony muszą, wiecie, sięgać nawet ze szpilkami wręcz do ziemi. A teraz wszedł taki trend, może się nie sprzedały innego rodzaju spodnie, a może po prostu spoko to jest. O, po prostu tak. Powiem spoko. Dlaczego? Dlatego, że są dziewczyny niższe, wyższe i tak dalej i mnie strasznie męczyła odpowiednia długość spodni. Słuchajcie, ja musiałabym kupować spodnie zawsze w dwóch długościach. Jak mam szpilki i jak nie mam szpilek, bo, no, bo mi nie pasują do, wzajemnie ten, a ja y, y, rzadko chodzę mimo wszystko w szpilkach, chociaż nie za rzadko i głupio byłoby kupować tylko i wyłącznie spodnie, które pasują ci do tego albo do tego. Z rurkami nie było takiego problemu, no nie? Ale z takimi rozkloszowanymi już jest. A te są takie dość krótkie, więc pokażę wam, jak wyglądają, chociaż te mi były ultra wygodne i o dziwo mam rozmiar trzydzieści sześć z tamtych spodni. E, te mam trzydzieści osiem, ale trochę z dupy mi lecą, wiesz? To może być całkiem fajny odcinek. Słuchajcie, dziesięć ubrań i sto dziesięć stylizacji z nich. Mam też spódnicę, ale też za duża. Zamówiłam sobie już mniejszą, bo jest piękna, ale dla mnie za duża. A wzięłam M K. Teraz wszystko eski, cud. Cud nad Wisłą. I jestem ciekawa, co wy będziecie uważały o tych spodniach.
E, jako o ich długości. Ja sobie szpilki ubiorę, bo będzie mi po prostu wygodniej, bo te buty to tak strasznie ciężko mi się ubiera. Ja nie byłam, od razu was nastawię troszeczkę, chwycę się tego statywu. Ja nie byłam do nich przekonana, ale się ubrałam z górą i, i najpierw ubrałam rozmiar trzydzieści osiem. Myślę, to jest strasznie brzydkie, nie? Potem stwierdziłam, no dobra, zaryzykuję, ubiorę rozmiar trzydzieści sześć i wszystko nabrało sensu. Teraz was zniżam i pokażę. Słuchajcie, właśnie dlatego, widzicie tą długość tych spodni? Ja totalnie nie kumam, że to jest okej czy nie okej. Czy to są spodnie dla jeszcze niższych dziewczyn niż ja? Czy właśnie dla takich jak ja? Ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, a te spodnie sięgają mi ponad kostkę. Więc to jest chyba odpowiednia długość, bo to są takie trochę rybaczki, trochę siedem ósmych, trochę nie wiem co. Jeszcze brakuje mi tu paska, żeby to nabrało takiego ładnego wyglądu. Natomiast powiem wam, że one mi się jakoś bardzo podobają. One podobają mi się ten kol-, podoba mi się ten kolor tych spodni. To jak one się zachowują tutaj na biodrach, też mi się to wydaje, że wygląda to bardzo ładnie. I tyłek. Kumacie już, dlaczego mówię powodziowe albo bagienne na te spodnie? Ale one mają też taki baby blue kolor, taki kolor jasnego jeansu, ale nie jest to taki kiczowaty kolor, który bardzo ciężko z czymś połączyć. Ja mam takie spodnie z H and M-u, strasznie mi się podobały, wydawały mi się, że będą super. Natomiast totalnie mają taki odcień, niby taki, który mi się bardzo podobał, ale nie mam go z czym połączyć. Natomiast te fajnie wyglądają właśnie w takim zestawieniu. Ja uważam, że to stylizacyjnie wygląda całkiem fajnie, nie? Pomimo, że te spodnie są jakieś takie dziwnie krótkie, ale to chyba ma tak wyglądać, wiecie? To chyba ma tak wyglądać. Nie wiem, podświadomie łykłam ten trend. No i do tego ten żakiet znowu ten sam, więc jak widzicie po, po raz kolejny ta sama jakby podstawa tego wszystkiego. No i tutaj mam brązowy pasek, ale bardziej pasowałby na przykład biały, chociaż do butów niby pasuje i do torebki, no nie? Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery kolory. To już za dużo, nie? Bo to się mówi, że, że trzy kolory mają być w stylizacji. Gdzie ta ostrość? Jesus. Tak właśnie kiedyś oglądałam dziewczynę i ona e, mówiła, że żeby stylizacja była schludna i taka wyglądała na bardziej modną, to muszą być trzy kolory i dodatki. I w sumie ja się z tym zgadzam, bo jak jest więcej kolorów, nie mówię tutaj o jakichś wzorzastych sukienkach, które mają na przykład dziesięć kolorów od razu. E, chociaż policzyłam te sukienki. Ciekawe, czy one mają e, tyle kolorów, czy mieszczą się w tej trójce. To od razu robi się nam taki bigos w ubraniu, a jak trzymamy się tych trzech kolorów, to jest o wiele fajniej, no nie? Natomiast no tutaj no, rzadko kto ma biały pasek albo y, różowy pasek, więc musiałam tutaj dołożyć ten beżowy. No, buty jakiegoś koloru muszą być. Chociaż pasek wygląda jak kawałek skóry, więc w sumie <laughs> Dobrze to wygląda. A właśnie, zachęcam Was do tego, aby wybrać stylizację, która Wam się najbardziej podoba. A linki daję w opisie, bo chyba nie powiedziałam, nie? Ale to zazwyczaj staram się dawać tutaj wszystko, chyba że coś jest wyprzedane, nie ma tego, w ogóle mi znikło z historii zakupów i tak dalej. Słuchajcie, z tym żakietem też zajebiście pasuje, co nie? Bo tutaj do was patrzę. Z tym żakietem też wygląda to super. E, ta zwykła biała bluzka, do tego te spodnie. Ja nie byłam przekonana, ale kurde, te spodnie mi się naprawdę mega podobają i uważam, że to są naprawdę bardzo ładne gacie. Fajnie mimo wszystko tutaj trzymają ten brzuch, bo ja z tą partią ciała, jak wiecie, zawsze mam największy problem. Ja też mam taką budowę, że tutaj ten brzuch, on w tym miejscu trochę bardziej wystaje. E, I jak tutaj mam płaski, zupełnie pępek płaski, to tutaj zawsze mam tak jakby, nie wiem, taką, taka kropla się ze mnie robi. Kropla drąży skałę, więc wiecie jak jest, no ale e, tak to wygląda i to też mi się bardzo podoba. W ogóle jestem urzeknięta tym płaszczem, strasznie mi się to podoba. Fajnie, że jego można tak układać, mi się podoba taki właśnie krój, który e, poszerza biodra. W moim przypadku ja nie mam jakichś bardzo szerokich bioder, więc idealnie mi to pasuje. A jeszcze nie pokazałam wam bluzki, z którą te spodnie wyglądają ideolo po prostu. E, dodatkowo z tym swetrem też będą świetnie, więc ja tutaj natrzepię wam tych stylizacji, żeby nie było. Już nie będę liczyła do tego, że jak dodamy do tego płaszcz, to będzie kolejne i kolejne i kolejne. Ale tak, no, to by było, to by było dobre. Kurczę, natrzepię tutaj w cholerę. Nie no, słuchajcie, to mnie jara max. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie. Uh, bierzemy kilka ubrań. No dobra, ten płaszcz trochę podrasuje nam koszt całości, ale one do siebie zajebiście wszystkie pasują. Wróciłyście z pracy, ciepiecie marynarką, ubieracie ramoneskę i na grilla patataj. Ewentualnie możecie zmienić sobie buty na niższe, no bo na grillu grząsko i jeszcze wam kiełbasa gdzieś spadnie, to nie, to się nie opyla. E, natomiast zobaczcie, jak to szybko wszystko e, przeskakuje jedno z drugim. I teraz weźmiemy, ubierzemy sobie sweterek. I słuchajcie, i najlepsze jest to, że te ubrania nie są jakoś bardzo drogie. Okej, umówmy się, że to nie jest mistrzostwo, ale jak założę na to, bo trochę się breja ze mnie robi, ale jak założę na to y, płaszcz, to słuchajcie, już mamy taką opcję na, na chłodniejsze lata. Dobra, powiedzmy, że zaliczacie mi to. Jeszcze to ładnie ułożę. Zaliczacie mi to? Czekajcie, ja przyniosę kapelusz. Przyniosę kapelusz. Kozakiem ściągnę ten kapelusz, bo nie mam czym. Kozakiem będę ściągał. Słuchajcie, kapelusza nie znalazłam. Nie mogę tam sięgnąć, kuca pysk, ale znalazłam czapulindę. Nie no, teraz wygląda, jakbym chciała kogoś śledzić i chciała, żeby mnie nie poznał, nie? Ja nie wiem, dlaczego ci ludzie zawsze czapki ubierają. Ta czapka jest jakby trochę dla mnie za mała, nie wiem, albo łeb mi urósł, albo mi spuchło od tej wiedzy, no nie wiem. Już się dalej jej nie da rozszerzyć, że to jest chyba czapka dla dzieci. No powie, powiedzcie, czy teraz nie wyglądam jak ten, który tam siedzi. Jeszcze mi brakuje gazety, żeby, żeby mogła z nad tej gazety kukać. Nie no, tego to sobie nawet ja sama nie zaliczam. O, to, to, to nie, to nie. Z kapeluszem wyglądałoby lepiej, ale no nie sięgnę, nie? Muszę sobie kupić drugą drabinkę, żebym miała też w garderobie.
Teraz Wam pokażę e, bluzkę, bo tego nie widziałam, ale teraz pokażę Wam bluzkę, którą chciałam bardzo dopasować do tych spodni i uważałam, że wygląda prze e, zajebiście i dlatego właściwie zdecydowałam się, żeby te spodnie ze mną zostały. Ja wiem, że mają jeszcze metki, ale dlatego zdecydowałam się, żeby te spodnie ze mną zostały ze względu na tą bluzkę, bo jak połączyłam to z różową bluzką, to nagle to zaczęło pasować. Zobaczcie, ja nie mam jeansów, które pasowałyby do różowej bluzki, a te pasują. Szok i niedowierzanie. Zobaczcie, jakie to jest urocze. Niżej. Mi się to bardzo podoba. Lubię bluzki z tą długością rękawa. Zobaczcie, jak wygląda smuklej moja ręka. Więc wszystko, co was krępuje, macie zakamuflowane właśnie tym rękawem. To jest schowane i mam wrażenie, że ta ręka po prostu nam się wyszczupla. Więc dla mnie to jest bomba. Ja mam tą bluzkę w rozmiarze S, ale uważam, że X S byłaby tutaj jeszcze bardziej trafiona, wtedy by mi się tutaj nie marszczyła, a tego chciałam uniknąć. Chciałam, żeby ona była taka na maksa dopasowana, no bo spodnie mam luźne i to chciałam tą taką e, lżejszą e, górę. Natomiast wydaje mi się, że też całkiem fajnie wygląda, chociaż z tą białą teraz uważam, że wyglądało to mimo wszystko chyba lepiej, nie? Mamy kolejna. Ta, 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 ta. Różowej kurtki do tego nie ubiorę, ani różowej góry, bo to, to po prostu nie będzie mi tutaj pasować i uważam, że będzie się ze sobą gryzło. Dodatkowo narzucenie takiego swetra też chyba nie będzie najlepszym pomysłem, no bo tutaj mamy dwa sweterki, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale z czystej ciekawości założę, tak wiecie, na górę, ale bardziej myślałam o tym. O, nawet nieźle. Wiecie, bo to też takie stylizacyjnie na topie. Akurat mam na lewo, ale wiecie, o co chodzi. Szolik. Od razu z bluzki możecie sobie zrobić szalik. Ja tutaj właśnie od razu takie y, życiowe rozwiązania wam daję. O, i skakankę też możecie z tego swetra sobie machnąć. No i widzicie, tak to wygląda. Pewnie zastanawiacie się, jak te spodnie komponują się z paskami. Otóż już śpieszę z wytłumaczeniem. Założyłam sobie na tamtą bluzkę paski. Wygląda to tak i też wydaje mi się, że wygląda to spoko. Także kolejna jest. Trochę się już zmęczyłam. Przejdźmy może do spódnicy, nie? Jeszcze coś bym wykombinowała, ale przejdźmy może do spódnicy. A może ta koszula? I z tą koszulą wygląda to w ten sposób. Pod spodem mam białą bluzkę. Jak to chcemy rozpuścić, wygląda to tak. Także nie wiem, czy zaliczyć sobie związaną jako jeden i rozwiązaną jako dwa. Chyba nie, no nie? To już będzie przesada. <laughs> I ostatnia, czyli spódnica. Dotarliśmy, ale widzę, że idą chłopaki. I jak tam?
Mikołaj ci idzie z
Idziesz mi z lekarstwem, kochanie? Ojej. O, masz kabanosika? Pokaż mi, co za lekarstwo.
Nie.
Sam? Dziękuję!
A tak się wywalił przed apteką.
Ojej.
Ale
Obudziłeś się na
Nogę.
w nogę się uderzył, ale płakał troszkę, ale szybko mu przeszło.
nogę. Super.
Dzielny był, super było.
Fajną ta torba się przydała?
Tak.
Masz kabanosika?
Ja to kupiłem.
To kupiłeś, to mamusia od razu sobie robi psik psik. A nie, to jest taka maść.
Oręgę.
Okej, lepiej. Okej.
A to ja kupiłem.
Okay. Dziękuję ci bardzo, skarbie. Bardzo się to mamusi przyda, buziak. O ty kabanosiku! Spódnica wygląda w ten sposób. I jest dla mnie za duża, bo ona mi trochę tutaj zjeżdża, ale zamówiłam sobie eskę. Jestem bardzo ciekawa, która będzie leżała lepiej. Ona jest taka bardzo długa. Zobaczcie, mega ładnie to wygląda. Bardzo letnia, bardzo zwiewna i bardzo przyjemna w noszeniu. Jestem ciekawa, jak wy prasujecie plisy. Ej, please, please. <laughs> Powiedzcie, jak plisy prasujecie. Będę wdzięczna. Au. Ej, strasznie jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać razem. Te buty. Chyba nieźle. To nie jest do końca żakiet do tego. I lepszy byłby y, niebieski pasek. To by było sztos. Ale jestem ciekawa, jak uważacie. Chyba nieźle. Dobrze, i to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was bardzo serdecznie na Instagrama, na Instagrama Milio, czyli torebek i pozostałych naszych rzeczy, ponieważ tam będą pojawiać się też takie stylizacyjne sprawy, więc tam Was bardzo serdecznie odsyłam. Mam nadzieję, że ten film dostarczył Wam mega dużo inspiracji. Niesamowite jest to, że każda z tych rzeczy, którą Wam tutaj zaprezentowała, pasuje do siebie wzajemnie, więc dzięki temu będziecie miały się w co ubrać. I teraz moja propozycja jest taka, czy chcecie, abym wyrzuciła z szafy wszystkie rzeczy, które mam i zawiesiła tylko te, które Wam pokazałam i zrobiła z nimi taki tydzień stylizacji, który Wam pokażę, jak będę wychodziła z domu i tak dalej, i tak dalej. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co uważacie na ten temat i czy taki odcinek byście chciały zobaczyć, bo może to być całkiem fajne. A jeżeli temat zaskoczy, to będziemy robić tak częściej. I możecie napisać w komentarzu, z jakiego sklepu Chciałybyście, abym coś takiego stworzyła. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Mua! Całuję, ściskam mocno, zapraszam na pozostałe filmy oraz do subskrybowania i przede wszystkim do wpadania tutaj na kanał regularnie, ponieważ wiem, że nawet jeżeli subskrybujecie i macie dzwoneczek, to niestety YouTube jest kapryśny i nie do końca chce podpowiadać te treści, więc warto chociaż raz w tygodniu odwiedzić mnie tutaj i sprawdzić, co nowego dzieje się na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ściskam Was bardzo, bardzo mocno i zapraszam na Instagrama, bo tam mnie jeszcze więcej <laughs> i mam z Wami cały czas kontakt. Buziaki! Bye!